Witajcie, z tej strony ja, Pimek5. No i dzisiaj jesteśmy w bardzo długiej przerwie. No niestety nie mogłem dla was nagrać filmu, no bo nie miałem czasu, trochę o tym nawet zapomniałem. Ogólnie to pokażę wam, co się zmieniło na moim koncie. Mam o wiele więcej brawlersów. No i mam też Leonka. No i może dzisiaj sobie pogramy nim. No i myślę, że będzie git. Zaczynajmy.
Ja ci przysunę ławę. Ja ci ławę przysunę.
Okej, zaczynamy. Rozwalę sobie na początek tę skrzynkę. O, tu jakaś to Emz jest. Okej. Ogólnie to Leon jest bardzo fajny i dostałem go wczoraj u kolegi, jak byłem u niego na noc. Dobra, trzeba uciekać. No i bardzo się cieszę. Dostałem też u niego Gina, więc te dwie postaci mam od wczoraj. No i jeszcze raz was bardzo przepraszam, że nie, tak dawno nie było filmu. No ale nie miałem po prostu czasu, okej? No więc tak. Pyk. Może by tak podjechać tego Franka. Chociaż nie wiem. Nie wiem, czy go podjechać. Okej. Dobrze. No, trzeba uciekać, bo mnie ma na hita. No może nie na hita, ale ten, no wiecie. No i ogólnie dzisiaj sobie po prostu pogramy, a w następnym odcinku się okaże. Może w następnym odcinku spróbujemy wbić Leona na 20 rangę. A może nie. Nie wiem. Zobaczy się ogólnie. No oczywiście na legendę musiałeś pójść, co nie? No tak zawsze jest. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. A więc ja już jestem w kolejnej rundzie. No i znowu zaczniemy od zebrania skrzynki, albo pobijemy się z tą Bibi. W sumie nie chcę. Chociaż... Nie, idź stąd. Dobra, zabiję ją już. Okej. Zakręćmy się. No i co?
Tu nikogo nie ma. Czekajcie. Okej, cały czas tutaj siedziałem w krzakach.
Albo weź tablet i idź tam do salonu, co?
Nie, raczej nie.
Co, Basiu, już zrobiłaś?
Nie, to trzeba. Przemek. Poczekajcie. Okej, siedziałem tutaj ciągle w krzakach, aż się zrobił showdown. Trochę nudna runda. No dobra, możemy pójść se ultem do tego bula. Ach, kurde. Ale no nie miałem szans, jak widzieliście, on miał 9 kostek, tak? A ja miałem chyba 3, no właśnie. A więc widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, oto kolejna runda. No i lecimy. Okej. Jak widzicie, znaczy, no nie widzicie, ale pewnie nie każdy z was jeszcze spojrzał na to, że mam go na 16 i na pierwszym powerze dopiero. No więc to jest takie głupie, bo nigdy mi do niego nie chcą powerpointy dropić. To jest słabe dość. Lubię to rozwalać, okej. O, darmowa kostka. Dziękuję. Gdzie by tu pójść? No nie wiem, gdzie ja mam tu pójść. Tu jest jakiś El Primo, to go trochę podbiję. A! Idź stąd, bulku. O, masz. Możecie napisać w komentarzach, czy wam się podobają halloweenowe mapy i czy też macie legendę. A jak ktoś napisze, że ma Leona, to przypnę mu serduszko. Okej. Bajo! Kurde! Aj. Myślałem, że mi się uda ją zabić, ale jednak nie. No i może zmienimy postać sobie. Zobaczmy, ile puszek. No sporo, 15. Okej. No to może zagrajmy. I tam w sumie. A jak się uda, to w następnym odcinku otworzymy mega boksika. No i by było git nawet.
W ostatnim odcinku chyba miałem 3000 puszek, no właśnie. Minęło 6 miesięcy od ostatniego odcinka. No bardzo was za to przepraszam, no. Ale dobra, co ja tam będę mówił. Zaczynamy rundę. Okej, już jesteśmy na bitwie. Czy uda mi się o to zahaczyć? O jedno. Ach, dobra. Dajemy. Okej. O nie, 8-bit. Idź stąd. Bo cię jeszcze ktoś zabije. NP'a. Hi, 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 hi. No dobra. Bardzo fajnie jest mieć Nitę na 8 powerze. Bardzo dużo wtedy zadaje, bo aż 1000 hapsów. Takiego jednego tego, no więc to jest dość dobre. O nie, nie, nie. Misiu, misiu, idź tam do niego, misiu. Dobrze, i co? Nie podchodź na moje obozowisko. No, jak widzicie, bardzo łatwo się gra wtedy. No i to mi się wtedy podoba. O, Karl. Ogólnie to mam Karla na 20. Daryla tak samo. O nie, ktoś bije tam mojego misia. To jest niezgodne z prawem. Dobra, misio go zabił. Zobaczmy, co misio porobi. Misiu, pomści mnie. A. Ale już nas pomścił. I to było bardzo dobre. Dobrze, a więc przechodzimy do następnej rundy. Okej, już jesteśmy w rundzie. I tym razem chciałbym pójść na środek, bo tam jest zawsze dużo, dużo skrzynek. Jessie. Dobra, jak już ją nadgryźliśmy, to weźmiemy ją, co nie? Dobra, pyk, pyk. No to jest taką dobrą postacią. Albo na przykład tak jak Shelly. A nie, to jest za 10 pucharków. Naprawdę. Shelly to początkowa postać, a ja mam na Star Powera i 22 rangę. Leonix. No nie wiem. No nie, kurde. Będzie chyba 0 pucharków, mam taką nadzieję. Okej, no ta runda była taka se. Przejdźmy do następnej, może będzie trochę lepsza. Okej, już jesteśmy w rundzie i tym razem nie pójdźmy na środek, bo znowu możemy zginąć. No, Shelly. Thank you.
Ahahaha. No i jeszcze jeden atak i jest gites. O. Nie no, sorry, ja się nie teamuję. Naprawdę bardzo cię przepraszam. Ach, no to teraz zadarłaś nie z tą Nitą to co trzeba. Kurde, nie wyszła stąd. To może być niebezpieczne, ale dobra. Jednak było bardzo bezpieczne. Za chwilę będziemy mieli kolejną kostkę. Warto się trochę umęczyć na kolejną kostkę, naprawdę. Dobra, zabiły ją chmury. Dziękuję. No dawaj, zniszcz się. O. Seriously. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawaj go, misiu. Kurde. To cię zabije teraz, Jim, nie? Już nie żyjesz. O nie, Tara, kurde, nie widziałem jej. Chyba znowu będzie 0. No niestety, ta runda była taka sama jak tamta. Pora zmienić postać. 5 pucharków tylko? Co tak słabo, Nita? No cóż. Może tym razem zagrajmy Emz.
Follow me? I'm so overpowered. A book says,
Okej. Ta Bea będzie mi potem przeszkadzała, więc trzeba ją teraz zabić. Okej, nie trafiła swoją pszczółką kochaną. W ogóle dropnął mi wczoraj Jin, a zaraz potem Leon, nie? I to jest takie dziwne. Czemu nie Bea? To takie się nie zgadzało, bo zamiast Leona powinna mi Bea dropnąć. No i koniec. Ale to będzie +1, bo to dopiero 11 ranga jest. No właśnie, mówiłem. Ale zmieńmy sobie postać. W sumie jak będę miał wina, to będzie kolejna ranga, to nie zmieniamy. No i właśnie według mnie powinna mi Bea dropnąć, ale się bardziej cieszę bym się bardziej cieszył z Leona niż z Bea. No i właśnie mam Leona.
Buy some zombie by me.
Nie no, kolejna Bea, serio. Chodź tu, Bea. Dobrze, nie macie. O, mamy to.
Buy some zombie by me.
Może teraz pójdziemy. O, Emz tutaj, bez kostki. No to nawet dobrze, dzięki, że mi to zrobiłaś. Okidoki.
Ach, ach, ach. O, nie rusza się. Dziwne. O, to ona ma 7 kostek, to nie, to przepraszam cię bardzo, ale dziś nie zatańczymy. Whoops, I'm Barley. Ała, ała, ała. No, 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 no. No, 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 no. Idź stąd, Piper, kurde. Ale plus 6, tak, plus 6, to nawet dobrze. Okej, widzimy się za chwileczkę. Okej, a więc Leon was żegna. No i to był bardzo fajny odcinek po bardzo długiej przerwie. I na razie, cześć, do widzenia.